Chciałbym teraz zademonstrować, w jaki sposób możemy stworzyć własny słownik tematyczny. Przykładem takiego słownika była książka Włodzimierza Bednarskiego, którą omawiałem. Możemy teraz wrócić do edycji tego modułu właśnie z książką Włodka. Klikam więc na bednarski kropka top. Pamiętamy, że u góry, kiedy rozwiniemy tutaj to menu, mamy spis treści. Ja tworzyłem ten spis treści w ten sposób, że na początku y, tytułu zawsze dawałem numer, który odpowiada numerowi y, rozdziału w książce Włodka Bednarskiego. Natomiast gdybym te numery pominął, spis treści ułożyłby mi się alfabetycznie według pierwszych liter, y, pierwszych wyrazów tytułu. Powiedzmy, że obecnie właśnie zaczynamy tworzyć własny słownik tematyczny. Na przykład jakiś słownik biblijny na temat Biblii, na temat obrony naszej wiary. W tym celu oczywiście muszę mieć zaznaczoną zakładkę Topic Notes. Następnie przechodzę do menu File, klikam New. Program domyśla się, że chcę założyć właśnie słownik tematyczny. Wpisuję na przykład jeszcze raz moje nazwisko Podolski, o, powiedzmy podkreśnik słownik. Lepiej nie używać polskich liter w nazwach modułów. I zapisuję. Sprawdzam teraz, czy na dole w prawym rogu ta nazwa modułu mi się pojawiła. Zgadza się. Podolski słownik kropka top. I powiedzmy teraz będę tworzył poszczególne hasła, czy też rozdziały mojego słownika. Może tak być, że pierwszym hasłem niech będzie powiedzmy trójca, więc klikam tutaj na ikonkę czystej kartki, wpisuję trójca. Teraz oczywiście mogę już używać polskich liter, bo to nie jest nazwa, o, coś nie za bardzo mi tutaj wyszło, jeszcze raz poprawka. Potwierdzam i pojawiła mi się, pojawiła mi się ta nazwa trójca właśnie w tej okienku. Mogę teraz przejść ponownie do y, strony y, z, y, z apologetyką y, o, o nazwie Trynitarianie, y, którą to, to stronę namiar wyświetlam jeszcze raz.
I tutaj na tej stronie znajdę między innymi dział o nazwie Trójca. Mamy tutaj różnych autorów, Włodzimierz Bednarski, Grzegorz Żebrowski i generalnie tutaj tych dwóch właśnie jeszcze, tak, tych dwóch autorów akurat w tym dziale Trójca Święta, czy Jezus jest mniejszy niż Ojciec, tak jest dokładnie zatytułowany. Możemy na przykład edytować któryś z tych podrozdziałów, Jezus Wszechmogący i wnikliwe poznawanie Pism. Na przykład tutaj sobie klikniemy, zaznaczymy cały ten artykuł, wkleimy do bufora, przejdziemy do naszej zakładki i wkleimy do yy, zakładki Trójca. Mogę teraz z powrotem wrócić do strony właśnie Trynitarianie, cofnąć tutaj i wybrać kolejny artykuł, na przykład Bóg Pana, a Trójca Święta, mit czy rzeczywistość Włodka Bednarskiego. Zaznaczam ten artykuł, kopiuję do bufora, przechodzę do mojego modułu, wklejam i w ten sposób mam już drugi artykuł wklejony do zakładki do hasła Trójca. Powiedzmy, że teraz chcę dodać kolejne hasło, więc oczywiście klikam na ikonkę czystej kartki, wpisuję na przykład hasło, hasło Duch Święty. Mam czystą oczywiście na, na razie kartkę. Przechodzę ponownie do strony apologetycznej i sprawdzam tutaj, czy jest właśnie jakiś dział o Duchu Świętym. Na dole widzimy, że jest Trójca Święta trochę o Duchu Świętym, artykuły Grzegorza Żebrowskiego. No, wybieram powiedzmy pierwszy z nich, Duch Święty osobą. Zaznaczam całość, kopiuję kontrol C do bufora, Alt Tab, przechodzę do mojego modułu, do zakładki Duch Święty. Oczywiście mogę tę ikonkę wklej wykorzystać i wkleiłem pierwszy artykuł na temat Ducha Świętego. Tak oczywiście mogę zrobić z innymi materiałami i wklejać kolejne artykuły na temat Ducha Świętego. Mogę też tworzyć oczywiście nowe zakładki, nowe hasła. Oczywiście one ułożą mi się automat-, ułożą mi się alfabetycznie w moim module, jeżeli otworzę spis treści.